dziewiętnaście plus.
Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu? Posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie dziewiętnaście plus. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie dziewiętnaście plus.
Cześć kochani, proszę was, napiszcie mi coś fajnego i pocieszającego, bo u nas same kłopoty. Wiecie, że Matylda wczoraj nas okradła, co prawda Zuzie udało się odzyskać wszystkie nasze rzeczy, ale zawiodła się na swojej siostrze i jest załamana. No i pewnie widzieliście też, co nagrał Krzysiek Markowski. Mam tylko nadzieję, że on nie będzie chciał tutaj przyjść z tą Sarą, przecież to by było świństwo największego kalibru wobec Oskara. W ogóle, co ty widzisz, Krzysiek, w tej dziewczynie? No, ogarnij się!
Kiedy to się stało?
No, wczoraj się zeszli.
Ja pierniczę, oni mają zamiar tutaj przyjść, naprawdę?
Nie, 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 Krzysiek tego nie zrobi, on jest w porządku, tylko się chłopak zakochał.
Nie no, co ty do mnie w ogóle mówisz, Irek? Zakochał się w wariatce, która wsadziła mi syna do więzienia.
Pani Marto, no proszę się nie denerwować.
No jak ja mam się nie denerwować? Przecież on jest moim wspólnikiem.
No, no wiem i mamy problem.
Słuchajcie, trzeba się go pozbyć. Że ja sobie w ogóle nie wyobrażam, żebyśmy mieli teraz razem współpracować.
Tak, pani Marto, ja się zgadzam. Ja też nie będę mogła patrzeć na Sarę, jak ona tutaj będzie przychodziła.
Boże, w ogóle jakimi ludźmi wy żeście się otoczyli.
Marta, no nie mieliśmy innego wyjścia. Sama chciałaś sprzedać pub, no to musieliśmy znaleźć udziałowca, prawda?
I kogo znaleźliście? Którego omotała jakaś wariatka opętana nienawiścią do Oskara? Czy Krzysiek tego nie widzi?
Nie no, nie wierzę.
Dzień dobry.
Ej, wynoś się stąd.
Ej, ej, ej!
Natychmiast, wynoś się stąd!
Spokojnie.
Masz czelność tutaj jeszcze przychodzić po tym, co zrobiłaś Oskarowi?
Ale proszę na mnie nie krzyczeć.
Nie, ja nie będę krzyczeć, ja cię zaraz zabiję!
Marta! Marta!
Ja rozumiem, że pani jest zdenerwowana, ale proszę zobaczyć, co zrobił mi pani syn.
To był wypadek.
Tak, spowodowany przez Oskara. Myśli pani, że jestem szczęśliwa z tego powodu, jak to się skończyło? Nie, tylko że tym nigdy nie zapomnę, w odróżnieniu od was wszystkich.
Nie, Oskar ci nic nie zrobił. Sama wpadłaś na tą szybę.
Ja wiem, że pani chciałaby tak myśleć, ale to nieprawda.
Co ty w ogóle wygadujesz, Sara?
Chłopie, ty się zlituj, ty naprawdę jej wierzysz?
Tak, wierzę, Sarze.
Nie, to jest chyba jakiś żart. Powiedz mi, ile chcesz za ten pub? No ile? Powiedz. Pytam się, ile chcesz za swoje udziały. Ile mam dać ci pieniędzy, żebyś, żebym ci musiała tutaj już więcej oglądać ciebie ani jej.
No ale...
Słuchaj, spłacę cię, spłacę cię co do grosza. Zapłacę ci nawet dwa razy tyle. Tylko wynoś się stąd, wynoście się razem!
Dobrze, chodźmy stąd. Jeszcze o tym pogadamy.
Dziękuję, Irek, że mnie powstrzymałeś. No myślałam, że oczy wdrapię tej jędzy, no.
No, dobra, Marta, ale ty trzymaj nerwy na wodzy. To jest taka jędza cwana, że ona się przed niczym nie powstrzyma. Wszystko przeciwko nam wykorzysta.
Chcę się go pozbyć. Jego i jej. Przecież ja nie dam rady na nią dłużej patrzeć, no.
Krzysiek, tym razem mówię wprost do ciebie. Człowieku, opamiętaj się, co ty wyprawiasz? Błagam cię, zrozum, że Sara jest podstępną oszustką, która cię tylko wykorzystuje. Czy ty tego nie widzisz? Proszę cię, Krzysiek, nie daj jej się okłamywać, no Krzysiek!
Lena od kilku tygodni spotyka się z Filipem i choć Filip odpowiada jej pod każdym względem, to jest trochę rozczarowana ich życiem seksualnym.
Dobra, ja się zbieram na uczelnię.
Lenka, poczekaj, proszę. Powiedz mi, dobrze ci było?
<laughs> O co ci chodzi?
No bo widzę, że jakoś tak, wiesz, no...
Nie no, coś ty było naprawdę super. Naprawdę fajnie.
Fajnie. Nie cudownie, nie bosko, nie wspaniale, tylko fajnie.
Filip, czepiasz się słówek, no.
No po prostu mi jest z tobą mega cudownie i jest mi z tobą wspaniale po prostu i też chcę, żebyś była szczęśliwa.
Ale Filip, ja jestem szczęśliwa. No, po prostu jest okej. Naprawdę.
Lenka, okej.
Filip, nie będę się z tobą teraz licytowała, komu było bardziej super. No coś ty.
Okej. Na razie.
Jezu, przepraszam.
Lena, y, przepraszam, my nie zamknęliśmy drzwi. Y, chciałam się wykąpać, a Frodo za mną przyszedł i... No i od razu się na mnie rzucił i już w sumie drugi raz dzisiaj.
Ja do pokoju pójdę.
Ja jestem totalnie wycieńczona.
Serdecznie współczuję, naprawdę, ale może mielibyście na uwadze to, że nie mieszkacie sami. Cholera, ale masz swój pokój, no! Nie musicie tego robić wszędzie.
Sorry.
Co jest?
Dostałam burę.
Za co?
No, musimy się zachować trochę grzeczniej.
Niby dlaczego?
No bo Lenie przeszkadzało, że się kochaliśmy w łazience.
No to Lena ma problem.
Nie no, ona ma rację, ty się rzucasz na mnie w każdej możliwej chwili.
No i co z tego?
No, co ty robisz?
<laughs> Rzucam się na ciebie.
No przestań! Puszczaj.
Bo co? Bo Lena zazdrości ci seksu, co?
O Jezu, nie zazdrości, bo ma swój.
No ma. Ten jej Filip to jeszcze dobrze nie docisnął.
Co ty gadasz za głupoty?
No tak, robi jakieś podchody.
Jezu, przestań!
Tak, ja no, tutaj lekko, lekko. Tak, tak jest. A ją po prostu trzeba porządnie wytarmosić. Tak. Nie dokończyliśmy.
Nie, to jest spółka cywilna.
Krzysiek ochłonął po awanturze w pubie i zastanawia się nad propozycją matki Oskara.
Wiem, ale chcę to wszystko spisać u notariusza, żeby znowu nie było takich problemów.
Zamiast pubu woli święty spokój.
Dobra.
Sara udaje, że go wspiera, ale sama nie zamierza odpuścić.
Dobra, to dzwonimy się jeszcze jutro. Jezu, nie wytrzymam.
Zemsta na Oskarze to w tej chwili jej jedyny cel.
Nie dla mnie te wszystkie afery, krzyki, awantury. Ja się do tego nie nadaję. No czemu nic nie mówisz?
Kurczę, niepotrzebnie cię brałem dzisiaj do tego pubu.
Nie, nie, tylko Krzysiek, naprawdę chcesz sprzedać swoje udziały?
No ale sama widzisz, co tutaj się dzieje. Nie da się prowadzić biznesu w takich warunkach. Ja nie potrafię.
Ale ty nie zrobiłeś nic złego. Wszystkiemu winien jest Oskar. Nie powinieneś dawać się tak traktować.
Ale Sara, mi nigdy na tym pubie nie zależało. Jeszcze jak ty się masz przez to wszystko denerwować, mówię ci, rozwiążemy spółkę i znowu będziemy mieć spokój.
No może masz rację, Krzysiu.
Na pewno mam.
Ale Krzysiek, w zasadzie to dlaczego ty się masz pozbywać tych udziałów?
Nie rozumiem.
No, jeśli to Marta jest niezadowolona ze spółki, to niech ona sprzeda swoje.
No, w sumie mógłbym odkupić.
No, mielibyśmy swój pub, zatrudnilibyśmy w nim swoich ludzi.
Mm. Irek.
Nie odbieraj od niego, widziałeś, jak nas potraktowali.
Ale co to da, że nie będę odbierał? No. Ale, ale kiedy? Teraz? No, dobra, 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 zaraz będę. Irek chce się spotkać.
Po co?
Chce pogadać.
Dobra, to chodźmy.
Ale w cztery oczy.
Krzysiek, proszę cię, nie, on będzie chciał nas skłócić. Zacznie ci opowiadać, jak jestem zła i niedobra.
Nie jest w stanie mnie przekonać. Nie martw się.
Halo, Iwona? Musisz jak najszybciej przyjechać do Krzyśka. No proszę cię, chyba nie będziemy się kłócić do końca życia, prawda? Dobrze, przepraszam cię za to, że wyrzuciłam cię ze szpitala. Teraz proszę cię, przyjedź do mnie jak najszybciej. No, czekam.
Siema, prezes, dzięki, że przyjechałeś.
Przyjechałem, bo mam dość tego, że ciągle się znęcasz nad moją dziewczyną i to się musi skończyć, stary.
Chłopie, szanujmy się, chyba się ona nad nami znęca.
Czyli to znowu będziemy się żreć, tak?
Szczególnie nad Oskarem.
Jak tak, to nara.
Poczekaj, Krzysiu. Powiem tak, nie rozumiem zupełnie, jakim cudem jesteś z Sarą. Nie ro...
A nie, to nie ma sensu, stary, jadę.
Poczekaj, ale z drugiej strony rozumiem cię w stu procentach. Ja wiem, że miłość ogłupia. Wiem, że się zakochałeś, motyle w brzuchu, nie myślisz racjonalnie, nie wnikam. Bądźcie sobie przez sto lat razem, okej.
Ale?
Ale w kwestii pubu to się, stary, zachowaj honorowo. To nie jest twoje miejsce, to jest miejsce Oskara, to jest jego pub. Także proszę cię, wycofaj się. Stary, jeśli choć trochę szanujesz Oskara, to no błagam cię, no wy... oddaj ten pub Marcie.
Ale dlaczego to ja mam się wycofać? Może ja odkupię udziały Marty? Hmm?
Człowieku, jak matka może sprzedać coś, co jest tak ważne dla jej syna? Szczególnie, że ten syn teraz siedzi w... Ty się słyszysz?
Nie, dobra, stary, w sumie to ja już rozmawiałem z prawnikami w tej sprawie i... No niech Marta odkupi moje udziały.
Serio?
Tak, Irek, ja już mam dość tej całej akcji. I Sara też jest wykończona.
Ale poważnie.
Tak, poważnie, powiedz mamie Oskara, że moi prawnicy się z nią skontaktują. No i masz rację, no to jest miejsce Oskara.
Krzychu, ja wiedziałem. Krzychu, ja wiedziałem, że ty się potrafisz zachować. Dobra, lecę. Zbieram się.
Na razie.
Uff.
Jest w końcu! W końcu! Dobra, słuchajcie, może i Krzysiek oczadział na punkcie Sary, ale to jest nadal porządny gość. Właśnie zdecydował się oddać pub, co znaczy, że Marta może odkupić od niego udziały. A wiecie, co to znaczy? Że w końcu pozbędziemy się Sary. Oby się udało.
Lenka, możemy pogadać?
No. No ja teraz właśnie idę na zajęcia, więc no nie <laughs> bardzo.
To ja idę na zakupy akurat, to może przejdę się z tobą, co?
Aha, no to dobra, jasne.
Słuchaj, nie mogę tak gadać, bo chłopaki są w domu, ale co jest?
No ale o co chodzi?
No, rano tak na mnie naskoczyłaś.
A, e, wiem, przepraszam, Ala, no, sorry.
Lena, powiedz szczerze, czy my z Frodem naprawdę przesadzamy, czy między tobą a Filipem coś jest nie tak?
Ale nie chcę o tym gadać.
Zaczekaj, Lenka. Poczekaj. Ja wiem, że wyszło bardzo niezręcznie dzisiaj rano, ale też z drugiej strony wiem, że nie nakrzyczałabyś na mnie z takiego powodu. Powiedz, co się dzieje.
No bo ja mam problem, no.
No to mów.
No bo, no bo jak patrzę na ciebie i na Frodo, no to naprawdę wam zazdroszczę. Widać, że się dogadujecie w sprawach łóżkowych.
No ty i Filip, między wami nie jest dobrze?
A z Filipem, no i jest okej. Tylko okej. Nawet z Oskarem było super, z, z Miłoszem, mimo tego, że okazał się totalnym idiotą.
No ale czekaj, no przecież z Filipem się całujecie, obejmujecie i naprawdę wygląda na to, że między wami jest bardzo namiętnie.
No bo Filip się cudownie całuje, <laughs> rewelacyjnie przytula, ale jeśli chodzi o, o seks, no to... No to jest cały czas to samo i takie wymuszone.
Lena, ale wie, że to jest tylko seks i musicie się siebie nauczyć.
Ale ja nie chcę się uczyć. Ja po prostu chcę, żeby było tak super jak u ciebie, no.
Lena, <laughs> ale ty z Filipem masz wspólne tematy, wspólne pasje. I ja wam tego zazdroszczę, a z Frodo on się tylko na mnie pcha z łapami przez cały czas.
Dobra, no.
No, chodź, odprowadzę cię.
Wrzucić więcej jajek, zjesz też?
Nie, dzięki, już jadłem.
No ja tu umieram z głodu. Zresztą zawsze tak mam po dobrym stukanku.
O.
Wiesz, dobrym seksie, nie? Czaisz bazę, nie?
No, czaję bazę, przecież nie jestem niepełnosprawny umysłowo.
<laughs> A umysłowo może nie, ale jeszcze nie słyszałem Leny krzyczącej: o, Filip, tak mi rób, o, o.
Człowieku, zamknij się, dobra?
<laughs> A co, nie umiesz jej dogodzić?
Może po prostu Lena jest trochę mniej wylewna niż Ala i tyle.
Nie ma mniej wylewnych kobiet. Jeśli nie krzyczy, to znaczy, że nie potrafisz.
Aha, i może z tobą mam o tym gadać, tak?
No, mógłbyś. Słuchaj, są dwie rzeczy, na których ja się znam.
Mm.
Boks i seks.
Boxy seks, no jasne.
Tak jest. Słuchaj, laskę trzeba porządnie przetrzepać, tak żeby o Bożym świecie zapomniała, rozumiesz?
O, no tak, mogłem tego spodziewać.
Nie jakieś tiruriru, jakieś całuski, obchody, chłopie. Nie! Porządne trzaskanko!
O.
Delikatnie, bez chamstwa, ale z pasją i powerem.
Stary, ty to może książkę napisz, dobra?
Słuchaj, raz to muszę pokazać,
Że zależy ci tylko i wyłącznie na tym, że jest z tobą tu i teraz.
Stary, a ja mam dla ciebie propozycję, żebyśmy przestali z tobą rozmawiać i najlepiej trzymali się od siebie z daleka, okej?
Jak nam sobie chcesz. Nie chcesz mnie słuchać, to nie. Ale zapamiętaj moje słowa. Jeśli ty nie dasz Lenie dobrego seksu, to znajdzie się jakiś gość, który to zrobi.
Dobra.
Pamiętaj!
Mhm, pamiętam.
Cześć.
Cześć, Jezu kochany, jak dobrze, że jesteś.
Czy ty masz rozdwojenie jaźni? Najpierw wyrzucasz mnie na zbity pysk ze szpitala, a teraz cześć, kochana?
No ja wiem, ja się wtedy fatalnie zachowałam, ale no musisz mnie zrozumieć. Źle się czułam, jeszcze po tym wszystkim, co przeżyłam. Zresztą zobacz, jak ja wyglądam. Dalej mnie to trochę boli.
Mhm, mhm. Wiesz co, ofiarę to ty możesz z siebie robić, ale przed Krzyśkiem, nie przede mną. Jak chcesz, żebyśmy się dalej kumplowały, to masz być ze mną szczera, jasne?
Dobra, masz rację, jestem ofiarą przed Krzyśkiem. Z tobą będę szczera, okej?
A nie zapomniałaś jeszcze o czymś?
Przecież cię przeprosiłam.
No, przez telefon, a chcę to usłyszeć tutaj, teraz.
Przepraszam.
No, masz szczęście, że nie lubimy tych samych osób. Nalejesz mi soku albo czegoś?
Mhm.
A co się stało? Czemu tak wydzwaniałaś?
No. Patrz.
Może i Krzysiek oczadział na punkcie Sary, ale to jest nadal porządny gość. Właśnie zdecydował się oddać pub, co znaczy, że Marta może odkupić od niego udziały.
No i co?
No jak to, co? Krzysiek się spotkał z Irkiem. Oni chcą się mnie pozbyć, rozumiesz to? Musisz mi w tym pomóc, po to do ciebie zadzwoniłam.
No, trochę jesteś...
Tak, nie mogą się mnie pozbyć. Ja tam muszę wrócić i muszę ich wszystkich wrócić na zbity pysk za to, co mi zrobili.
Ale Sara, ty stąpasz naprawdę po cienkim gruncie, wiesz? Nie możesz teraz tak nagle stawiać Krzyśkowi warunków.
No wiem i dlatego trzeba to jakoś dobrze rozegrać, dlatego potrzebuję twojej pomocy.
Jestem, kochanie!
Płacz, co? Płacz. No ale nie, nie martw się, Sara. Krzysiek nie chce cię skrzywdzić, przecież on cię kocha, no nie martw się.
Jezu, Sara, co się stało? Hej, dlaczego ty płaczesz?
No, zobaczyła vloga Irka, wiesz, i się zdenerwowała.
Sara.
Krzysiek naprawdę chce cię się jej pozbyć, przecież to jest nie fair, no, no co ty?
Ale, ale co ty mówisz w ogóle? Sara, to nieprawda.
Krzysiek, jeśli ufasz im bardziej i jeśli tak dobrze się z nimi dogadujesz, to ja naprawdę mogę sobie odejść.
Sara.
Proszę cię, po tym wszystkim, co mi zrobiła matka Oskara, ty jej jeszcze oddajesz pub w prezencie. Po czyjej ty jesteś stronie?
Po twojej.
No właśnie jakoś tego nie czuję. Oni wszyscy chcą mnie wrobić i powiedzieć ci, że jestem złym wcielonym, a ty potulnie im oddajesz pub.
Yy, Sara chyba jednak troszkę przesadza, że no zdenerwowała się, wiesz.
Sara, uspokój się, proszę. Ja myślałem o tym, jeżeli nadal będziemy trzymać z nimi kontakt, z Oskarem, z Irkiem, z Melą, ty się ciągle będziesz denerwować. No tak nie może być.
No, Krzysiek ma rację.
Słuchaj, ja chcę to wszystko sprzedać w cholerę dla ciebie, nie dla nich.
No, widzisz, wiedziałam, że ma dobre intencje.
Ale to co ja mam teraz zrobić? Ja chciałam wrócić do pracy. Praca mogła mi pomóc. I co, mam siedzieć w domu, gapić się w lustro, widzieć, jak ja wyglądam?
No ale to nie możesz znaleźć sobie innej pracy. Przecież pubów jest mnóstwo w Krakowie. Możesz być menadżerem gdziekolwiek. Krzysiek mógłby coś kupić, nie?
Właśnie, kupmy sobie nowy pub.
No ale to nie chodzi o to, czy pub będzie nowy, czy będzie stary.
No ale to jest super pomysł.
Sara, byłaś w tym idealna. Nadajesz się do tej pracy, do zarządzania pubem. To będzie nasz nowy biznes. Okej?
Nie wiem, czy to wszystko się za szybko nie dzieje.
Zostawmy te afery za sobą i zacznijmy w końcu żyć własnym życiem.
Filip przemyślał sobie rozmowę z Frodem i uznał, że jest w tym jakiś sens. Nie zamierza dosłownie zastosować jego rad, ale wyciągnął pewne wnioski i postanowił przygotować dla Leny kolację.
Wow.
No hej.
Hej, jakie to jest śliczne.
Wcześniej wróciłaś?
No.
Chodź, pomogę ci.
Wow. <laughs>
No jak tam?
A, dobrze.
Jak było na uczelni?
Fajnie, ale to jest lepiej. <laughs>
Tak?
No. Mój kochany chłopak ugotował mi kolację.
Mhm.
No to co, to kiedy jemy?
Zaraz po przystawce.
A, <laughs> a co jest przystawką?
Mhm. Mm. To chyba wiadomo.
Hmm? A.
Co? Jak ci dobrze?
Ała, cholera!
Co się stało?
O, to jest gorące, cholera!
O kurwa. A, przepraszam, zapomniałem o tej blaszy.
O kurde!
Lena, przepraszam, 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 przepraszam.
O! Mm.
A, masz, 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 masz.
Ała!
Okej, trzymaj spokojnie. Przepraszam, Lena. Kochanie, nie płacz, hej.
Jezus Maria, ty się tak starasz.
Przepraszam, no chciałem po prostu naprawić sytuację między nami.
O Jezu, jakie to jest słodkie. No ale jaką sytuację?
No między nami sytuację.
No ale przecież między nami jest dobrze.
No, też myślę, że jest dobrze, ale... Wiesz, no chodzi o seks, tak?
Ale Filip, przecież...
Kochanie, proszę nie udawaj. Wiem... Powiedz mi po prostu, czy ja robię coś nie tak? Bo ja myślałem, że jest wszystko okej, no i...
Posłuchaj, jest okej i nic nie robisz źle, a jak mnie całujesz, to ja po prostu odpływam.
No to co?
Tylko ja bym chciała po prostu kochać się no, częściej. Może trochę inaczej. No zauważ, to zawsze ja inicjuję seks.
Okej, no po prostu, wiesz, seks nie jest dla mnie najważniejszy, tak?
No, okej, rozumiem to, no dla mnie jest ważny, ale ja się cieszę, że potrafimy o tym porozmawiać normalnie.
No ja nie wiem.
Ej, jesteś kochany i słodki i troskliwy, ja w tobie to uwielbiam. No, dobra, koniec już. Nie gadamy o tym, okej?
Mhm.
No, kocham cię.
Ja cię też. Co, boli ci jeszcze?
No, trochę.
To co, może podgrzeję kolację?
Mhm.
Przynajmniej coś się zmieni. Będziesz teraz na górze, co?
Siema.
A ty co tu robisz?
Wchodzę.
Podsłuchiwałeś?
Nie, skąd? Siema. Widać mnie? No, bo wy tutaj sobie nagrywacie te wszystkie swoje problemy. Postanowiłem, że też wrzucę coś od siebie. Ogólnie to nie wróżę Lenie i Filipowi żadnej przyszłości. Poradziłem mu, żeby ją tak porządnie wystukał, ale tak porządnie. To chyba nic do niego nie dotarło. Zamiast zafundować jej orgazm stulecia, to jak zwykle to... Boże, nie denerwuj się, proszę.
Nie, to nie ma sensu.
Co znowu nie ma sensu?
My, my kompletnie do siebie nie pasujemy, czaisz?
Słuchaj, nawet mnie nie wkurzaj. Staram się cały dzień, staję na głowie, a ty mi mówisz, że to nie ma sensu?
Frodo, ale ty nie możesz cały czas udawać kogoś, kim nie jesteś, czaisz?
No i nie udaję. Wiem, jesteśmy inni. I ważne, że nam na sobie zależy, tak? No bo chyba nam zależy.
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel. A to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już do dorosłe życie. dziewiętnaście plus.